I co?
No, ma złamaną rękę, nogę i niestety nie widzi na jedno oko.
Jak to? Złamaną rękę i nogę?
Tak.
Moja wina.
Moja?
Czyja niby? A, ale, ale będzie widzieć.
Jednym okiem.
A, a,
No, z jednym okiem, to, to jest o pięćdziesiąt procent mniej.
A co ja mogę zrobić?
nie może doktor nic z tym zrobić?
No nie wiem, nie jestem lekarzem, to ty jesteś?
Niestety nie.
Żadnej operacji, ja nie, nie wiem.
Niestety nie.
Moja córka ma być na jedno oko teraz ślepa?
Ale co ja mam zrobić, że uległa wypadkowi?
Kochanie.
Ale, ale, uległa wypadkowi!
Kochanie.
Uległa wypadkowi!
Kochanie, spokojnie.
Uległa wypadkowi! Teraz będzie go!
Uspokój się, usiądź. Usiądź. Usiądź, dobrze?
To, to się nie dzieje naprawdę.
Dziękuję.
To, to nie możesz, prawda?
Mi też jest ciężko uwierzyć.
To powiedz mu coś.
Komu? Lekarzowi?
Tak!
Ja się...
On się staje naszym dzieckiem.
Już się zajął. Jest, jest obandażowana.
Nie widzi na jedno oko. To nie jest problem?
Nie. Jest. Ale ja też nie mam na to wpływu.
On jest lekarzem, powinien się nią zająć.
Przecież
Nasze dziecko w tym momencie będzie na jedno oko ślepe. Jak ona będzie z tym żyć?
normalnie. Jakoś będzie widziała. Da się z jednym okiem.
Na jedno oko!
Damy sobie radę.
Jak?
Razem. Dobra. Mm. Powinniśmy iść chyba gdzieś w tamtą stronę.
Ale na pewno.
Teraz. No, jeśli chcemy <sighs> uciec jeszcze dalej, no to tak. To będzie jak najdalej.
Mm.
Potem możemy pójść mm, no, zgodnie z tą mapą, to trafimy nad ocean, to może się w jakim będzie jakieś miasto portowe, to się zatrzymamy tam.
Oby były ryby, ja jestem głodny.
Czyli liczymy na szczęście, że będzie miasto, tak?
Tak.
No, znaczy, no wiesz, no raczej skoro na mapie jest droga, to tam jest jakieś miasto.
Teoretycznie tak, ale nie ma żadnej pewności.
Dobra.
Halo?
A nie?
O. Gdzie ja jestem?
W namiocie, w obozie z nami nic ci nie grozi. Wstaniesz czy coś? Czy nie dasz rady?
Już spróbować. Co się stało?
Trochę ci się dostało w plecy?
Tak bardzo.
Tylko taka duża szrama od noża.
No, leżałaś trzy dni, więc...
Ile?
No, trochę tak.
Trzy dni. Miałeś taką szramę od góry do dołu w plecach.
Ale nie aż taka duża, no.
Będzie. No ale będziesz miała bliznę. Przez te trzy dni no nie obudziłaś się w ogóle. I no, chcieliśmy cię nosić. W każdym razie no, uciekliśmy daleko od tego domu. Jak najdalej i codziennie w nocy też trzymaliśmy wartę, żeby przypadkiem nie przyszedł ci nikt, nie przy, w ogóle, żeby nikt tutaj nie przyszedł.
Mhm.
Tak, ale jeśli chodzi o tą szramę, to znaczy, jak to się w ogóle stało? Że ona...
Sam nie wiem.
Znaczy, ostatnie co kojarzę to właśnie, że coś z tyłu za mną biegło. I tyle. To pamiętam ostatnio.
No. Hmm. Hmm. My ten, też się przebraliśmy, twoją bluzę trzeba było umyć i wyprać jej w ogóle. Od krwi. No.
Oczywiście to robiła Larii.
No, spróbowałbyś ty.
Nie jestem takim zboczeńcem jak mój brat.
Mhm.
A ty, ty, o czym ty mówisz? Ale o co się, o co się teraz chodzi, że w ogóle ci nie rozumiem.
Nic, nic.
Ale spokojnie, tu się jeszcze nic nie stało.
Ale ja go...
Stwierdził fakt.
A, że w takim sensie...
W jakim
Ten...
To ja chyba muszę uciekać?
kierunku?
Masz.
Chodź tutaj!
E, e.
No.
Ej, spokojnie!
Napster, w jakim kierunku my się teraz kierujemy?
Eee, chyba w tamtą stronę.
A wiesz...
Mm, liczymy,
No.
że znajdziemy po, e, jakieś miasto portowe.
A, czyli w stronę morza.
No, w stronę... Ta.
Mhm. A te dwa cymbały wrócą? Nie zgubią się?
A!
Co jest?
O, jest.
Wszystko dobrze?
Co jest?
Dobrze ci tak!
Ej, no uspokój się.
Ej, a ty gdzie?
Na d- góry.
Do, do góry.
O, o Boże.
Ren, nic nie jest?
Nie, nie.
No.
Okej. To... To rano wyruszamy.
Znaczy nie, to wiesz, to taka, tak przyjacielski berek taki. Nie się jest spokojnie. Braterski nawet. Tak.
Braterski.
Nic, nic mu się, nic mu, nic, nic mu nie będzie.
Da, da, a zaraz złamana noga.
Nikt w to nie uwierzy.
Ech.
Właśnie, bo ty, ty mówiłeś, że jesteś głodny. Naprawdę codziennie masz jedzenie, masz ciepły posiłek z ogniska i codziennie jesteś głodny?
Tak. Może jestem chudy, ale ciągle głodny.
Dobra, właśnie, bo...
Możliwe, że jedno z tych żarć twoich miało... Dało mi tasiemca. Od, odliczę ci to z pensji.
Co?
Co? Jakiej pensji? Przecież ty mi nie płacisz.
Nie wiem, jak ty z nimi wyrabiałaś tak długo.
Dobra, dobra, ja...
Zabawnie jest.
Pa, pa.
Powiem ci tak. Ja.
I teraz oddajesz mi to. No i dziękuję.
Jezus. Powiem ci tak. Nie wyrabia.
Widzę.
<laughs> No właśnie. Yy, bo ty nie jadłaś nic przez te dni, nie piłaś w ogóle. Nie chce ci się nic jeść ani pić?
Szczerze nie wiem sama. Znaczy, wyżej te, mogę coś spróbować zjeść. No.
Czekaj, poszukam czegoś w plecaku.
Jeśli macie, bo jeśli nie, no to wytrzymam.
Ja mam jabłka.
Macie
Chcesz
Coś się na
gdzieś
jabłka?
pewno...
jeziorko, żeby umyć je?
Po co myć jabłka?
To po co?
Masz wodę?
Ja mam wodę.
Yy, znalazłem w
Mam.
To...
kieszeni laskę dynamitu.
To nie jest coś, co się je.
Jest.
A czemu mi...
Umyj jabłka. Umyj jabłka, żeby jej to dać.
Weź mi to oddaj, tak na wszelki wypadek.
E, no dobra.
Nie, nie, przyda mi się. Kiedyś.
Chłopak.
Wiem.
Dobra. Jakoś obmyłem, masz.
Dzięki.
Jak chcesz, to jeszcze masz resztę butelki. Jakbyś chciała pić. Ech. No dobra, no mam jakąś mapę.
Yy, a, przypomniało mi się, pamiętacie tamtą jaskinię w górze?
Tak.
No.
Yy, mam pendrive'a z laptopu stamtąd.
Ale my nie mamy laptopu, chłopie.
Ale mam pendrive'a z tamtego laptopu, co był w jaskini.
Co?
Pamiętasz?
Może uda się podłączyć do s- Nintendo.
Wątpię.
Masz jeszcze baterię w tym?
Wątpię, ale...
Tak, nie używałem tego przez długi czas.
O, no dobra. Nie wiem, wątpię, że się uda.
A, spróbuj.
Co ma w ogóle U S B? Wejście.
Nie wierzę.
Poczekaj. Zrobię je. Jestem informatyk.
<laughs>
Zrobiłem...
Nie,
Chłopie, chłopie,
Do it.
jak w płytę głównie jest...
chłopie, chłopie, ja naładowałem telefon ziemniakiem. I arbuzem.
Jezu.
Czemu wydaje mi się, że on zmyśla?
Ile procent?
Stary.
Ciekawe.
Dobra, może się prześpijmy i po prostu jutro wyruszmy dalej.
To jest bardzo dobry pomysł. Przyda się wam
piętnaście.
Ja, ja się prześpię.
wszystkim.
Ty masz wartę, bo nie dość, że jest twoja kolej, to jeszcze masz właśnie, ty sobie, nie wiem, możesz się pobawić tym.
To nie, ja, a...
Ja mogę w razie się zastąpić, jak ty chcesz.
Nie, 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 nie trzeba.
Dobra.
Zrobię z tego zajebiste cudo. Z tego Nintendo.
Chcę to zobaczyć.
Dobra. To jakbyś coś potrzebowała, to budź kogokolwiek, to my ci pomożemy.
Jasne. To
Ja idę jeszcze na chwilę do lasu.
dobranoc.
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 Wszyscy śpią. Było. Face. Myślałam, że jesteś aniołem moim stróżem. Jesteś. Wspomnienia z tego wypadku. Tęsknię za to strasznie. Powiedz, że tam gdzieś jesteś. Cokolwiek.
Wszystko gra?
Tak.
Przecież widzę, że nie.
Po prostu pewne wspomnienia wróciły i tyle.
Rozumiem, ale jako dobry tatuś naszej ekipy z tobą pogadam. No, to możesz mi powiedzieć jakie wspomnienia i w ogóle o, o co chodzi, ci pomogę.
Mm.
No serio, nie żeby coś, ale ja tutaj w tej, w tej, tej, albo tak, ja ciszej, bo jeszcze ich ja w tej tutaj, kurna, ekipie to yy, nie wiem, to, to ja odpowiadam za wszystko, jestem, to, że jestem najwyższy, nie znaczy, że najstarszy.
Mm. <laughs> No wiem.
Po prostu to i i nie wiem czemu zawsze to ja muszę być, zawsze to ja muszę gdzieś iść, zawsze to ja muszę do kogoś mówić. Aj.
Mm. Tak bywa, no. Ech. Bo ty masz brata Rena, co nie?
Ech, tak. Tego gnojka.
Mm.
Dobra, nie będę. No nie, no, no, no. Ja myślę, wiesz, to taka no, miłość i braterska, tak.
Tak, no wiem. Wiem, bo miałam brata bliźniaka.
<laughs>
Miałam.
Zdążyłem usłyszeć.
Mm. Mieliśmy wypadek przed świętami gdzieś. Wracaliśmy ze szkoły i nagle auto nas potrąciło. Nie, Case podobno zginął i no, był pogrzeb i tak dalej. Ja wtedy straciłam właśnie, nie widzę już na jedno oko przez ten wypadek. Miałam złamaną rękę i nogę i między innymi właśnie przez to oko miałam duże problemy, żeby wyruszyć na tą przygodę, bo rodzice nie chcieli mnie puścić, a bardziej tata.
Rozumiem.
I no.
Mm, rozumiem. Jak pierwszy raz zobaczyłem twoje oko, to myślałem, że to tatuaż.
Nie. Po prostu na niej nie widzę.
Ale wiesz, no... Może to marne pocieszenie, ale nawet ładnie tak wygląda takie całe szare oko. Wiesz.
Hmm, może i tak.
No moim zdaniem jakby po prostu nie jest takie, wiesz, jakieś tam poplamione czy coś. Ja widziałem oko. Takie, no wiesz.
Rozumiem.
Jeśli to pocieszy, to ja i Ren właściwie straciliśmy matkę. No.
No wiem.
Jak nie wróciła już tyle czasu, teraz to właściwie nie ma, nie ma do czego wracać. No,
No, wiesz, no. Case był bardzo miły. Wiesz, byliśmy bliźniacz... bliźniakami. Po jego stracie i mi, i rodzicom było ciężko.
no rozumiem. To myślam się.
Wiesz, to jest tak, jakbyś właśnie w tym momencie stracił Rena.
W sensie, że jakbym po prostu stracił Rena, czy w sensie powiedziałeś w tym momencie, czyli jakby...
Mm. No, jakbyś w tym momencie stracił Rena. Jakbyś się wczuł wtedy. Ze świadomością, że już go nie zobaczysz.
A, a jakby... Nie wiem, to bym musiał go stracić najpierw.
No właśnie. A ja straciłam.
Ja też, no, mówię, właściwie straciłem matkę też, ale no, też jakoś jej bardzo dobrze nie, nie znałem. Fakt, no, gadała z nami dużo, ale tak zazwyczaj była, miała taki sam humor, była zazwyczaj taka, jakby jakoś, nie wiem, no,
Dobra.
nie zmieniała się jakoś tak. Mam na myśli, że no, dajmy przykład, no przychodzą goście, nie? I twoi rodzice, nie wiem, yy, czy tam nawet w ogóle, no, chcą, żeby, chcą się ładnie zaprezentować, nie?
No.
I wiesz, trochę udają, że i w ogóle, no, tacy, że mili i w ogóle, nie?
Mhm.
No, no to właśnie tak jakby miała taki cały czas jeden humor i nie udawała w ogóle. To tak, kiepska metafora, nie jestem w tym dobry.
Hmm. No spokojnie.
Lepiej ci już
Tak.
gwiazdy. Tutaj co widać ich naprawdę dużo. Nie to co w mieście. W mieście to widać pięćdziesiąt na krzyż. Tutaj nie ma żadnego światła, które by nam je zasłoniło.
No. Zawsze, kiedy ciężej mi brakuje brata, to patrzę w niebo. Bo mam nadzieję, że gdzieś tam patrzy.
Tam się nawet w buźkę jakby ułożyły te gwiazdki. Hmm.
No.
Co? Nie, masz kontynuować.
Ale no. Zawsze, kiedy mi go brakuje, to myślę, że tam patrzy z góry.
Hmm.
Może powinienem zacząć uczyć się gwiazdozbiorów.
Dobra.
Jakoś tak zawsze chciałem, ale nie umiałem się za to zabrać. Tak, no. No to w moim mieście też były te takie żołnierzyki, kurna, pieprzone.
Dobra.
Tylko kasę chciały, kurwa, nic nie umiały. Nic nie umiały w ogóle. No, tak, dobra.
Dobra.
To leć spać, ja jeszcze pozbieram patyki do ogniska, żeby się paliło noc.
Dobra. Dobra.
Nocy. I tak mam wartę poza tym.
Dobra. No i tak jak widzieliście, wróciły mi wspomnienia z wypadku, które niestety no są smutne. Neon się dowiedział o moim bracie, który nie żyje. I widać, że nie lubię za bardzo o tym gadać, bo jednak to jest bardzo bolesne. Zobaczymy, co przyniesie, przyniosą następne przygody nam. Miejmy nadzieję, że nic takiego poważnego i w ogóle. Widzimy się za tydzień. Bajo!